Parkingi i sklepy powstaną w Chrzanowie w miejscu ogródków działkowych. Gdzie? O tym w naszym materiale.
Mowa o ogródkach działkowych przy ulicy Siennej w Chrzanowie. Jeszcze nie tak dawno można tam było zobaczyć niewielkie działki uprawiane lub też nie przez pasjonatów ogrodnictwa. Dziś sytuacja się zmieniła, bo jakiś czas temu gmina wypowiedziała w tym miejscu umowę dzierżawy terenu. Burmistrz tłumaczy, że stało się tak dlatego, iż nie był to teren zorganizowanych ogródków działkowych i jego zagospodarowanie pozostawiało wiele do życzenia. Równocześnie uspokaja, że nie jest to początek końca działkowiczów na terenie gminy.
Zorganizowane ogródki działkowe się mają dobrze w Chrzanowie. One po prostu funkcjonują. Ja niejednokrotnie jestem u działkowiczów na ich rocznych spotkaniach, a i nie tylko. Także działkowcom nic nie grozi w Chrzanowie.
A co powstanie w miejscu zaniedbanych ogródków działkowych przy ulicy Siennej? Otóż miasto chce ten teren wystawić na sprzedaż. Powstała po likwidacji ogródków gminna działka ma około osiemdziesiąt arów i choć nie jest kształtna, to już budzi zainteresowanie potencjalnych inwestorów.
Jest zainteresowanie, myśmy to jak gdyby zaaplikowali na naszych forach internetowych, na naszej stronie internetowej, no i jest odzew ludzi, którzy no, chętnie by przystąpili, gdybyśmy to udostępnili do sprzedaży.
Władze miasta nie wykluczają przeznaczenia tego terenu pod zabudowę handlowo-usługową. W związku z modernizacją linii kolejowej z Trzebini do Oświęcimia planowane jest też stworzenie w rejonie dworców, także dworca głównego, dodatkowych miejsc postojowych. Zdaniem burmistrza ta oferta idealnie uzupełniałaby się z możliwością zrobienia tu zakupów po przyjeździe do miasta.
Wtedy ktoś zostawia samochód, prawda? Akurat w tej części jedzie, nie wiem, do Krakowa i tak dalej, no bo przecież z różnych stron może przyjechać. No ale wraca, no to może zrobić zakupy wtedy, czy w tej części mogą być tam usługi. Bo
Na razie ta część alei kojarzy się z ciszą i spokojem. Po realizacji planów władz miasta sytuacja może się nieco zmienić. Jak więc widzą to mieszkańcy Chrzanowa?
Centrum handlowe, tylko żeby było, ale żeby było tanio.
Myślicie, że to dobry pomysł na ten teren?
Zdecydowanie nie.
Dlaczego?
No bo warto, żeby było trochę zieleni w mieście, a już centrum handlowe powstają tam w stronę centrum po prostu, a po co tutaj obrzeża zaśmiecać czymś takim?
Kolejne centrum handlowe jest, no dużo tego, może, nie wiem, jak dla mnie to powinno być więcej przedszkoli i żłobków.
Jak mają ochotę, bo to dzisiaj pieniądz rządzi, nie?
Burmistrz tłumaczy jednak, że o ile wiosną i latem ten zielony teren może budzić ciepłe uczucia, to zimą nie jest dobrą wizytówką dla Chrzanowa. Ponadto gminy nie stać na utrzymywanie takiego nieformalnego zieleńca. Stąd decyzja o sprzedaży działki i wykorzystaniu dobrego położenia tego terenu.
trasa jest bardzo mocno uczęszczana, bo na Podwalu, z tego co wiem, no, jest dość duża, Podwalu, na Siennej duża, duża ilość samochodów, które przejeżdża i na to pewno też liczą Inwestorzy, którzy będą pewnie wtedy zachęcać po drodze do swoich ewentualnych w przyszłości sklepów.
Cóż, nie wszystkim musi się podobać, że choć zaniedbany, to jednak zielony teren może wkrótce zniknąć z mapy miasta. Pomysły na jego wykorzystanie, jak widać, są różne, ale ostatecznie zapewne zdecyduje o tym ten, kto będzie miał pieniądze, czyli potencjalny inwestor.